Znalazłem takie fajne ptaszki, jak one fajnie śpiewają. Ale fajnie. Nie wiem, co za ptaki są. Tutaj pani coś gotuje fajnego. I don't know what it is. Tak wygląda nocne życie w Kambodży. Cały czas busy. Cały czas. Pełno tych wózeczków. No kurde, to jest piękne. Kolorowo, światełeczka fajne, tuk-tuki, motorki zapierdzielają cały czas. Dziewczyny ładne na motorkach. To jest główna ulica Riverside, tutaj zawsze największy jest ruch. Znaczy dzisiaj jeszcze nie ma takiego ruchu. Ja to lubię, jak tak dużo, dużo tych motorków jeździ.
Ale i tak jest bardzo fajnie. O, tutaj restauracje po bokach. Tam jest druga strona rzeki. Tutaj już takie europejskie sklepy. No jest ciekawie, jest ciekawie. Cały czas ruch.
No to już nic nie mówię.
Tu jest taka kompozycja, tak, talerzyk z wodą, słoiczek z cukrem i tu jest arbuz, a tu są mróweczki.
A mrówki już zaczęły wchodzić.
I teraz Marcin, powiedz, weź tu zrób explain about this one.
No co mogę powiedzieć? Chodzi o to, że no, zrobiliśmy taką konstrukcję, dlatego że jak możecie zobaczyć, na stole jest bardzo dużo mrówek i one za chwilę by tego <laughs> arbuza w całości wynosiły najlepiej. No oczywiście do mrowiska.
I one teraz tutaj się nie dostaną.
A zrobiliśmy taką konstrukcję, ja ci powiem więcej. Też oczywiście tutaj z czasem poznałem taką historię, że tak powiem. W każdym razie, jak ci na stół wchodzą mrówki, to robisz tą samą opcję, tylko dajesz 4 takie talerzyki i nogi wstawiasz.
No. <laughs> Jeszcze no.
Rozumiesz? I wtedy też te mrówki no, nie są w stanie tego przejść. Chociaż jeszcze nie widziałem, może dzisiaj tego uświadczymy, ponoć mrówki tak mają taką determinację, że robią most.
Really?
Tak, z własnych ciał robią most i wdzierają się no, na pożądany produkt, że tak powiem.
Tutaj nie wiem.
Nie wiem, czy arbuz je będzie kusił, może cukier bardziej, ale zobaczymy.
Będzie ciekawe, będzie.
Ale po talerzu już zaczynają chodzić. A jeszcze ci powiem taką ciekawostkę.
No.
Taką mam Tiwę, koleżankę z Kampotu. I u mnie było to na filmie. I zgadnij, co na straganie, wy też możecie dopowiedzieć z boku, jak będziecie wiedzieli, co na straganie w workach zawieszała, żeby odstraszyć muchy. Bo to jest bardzo ciekawe. I wyobraź sobie, odpowiem ci, nie będę ci trzymał w niepewności, worki z wodą. Muchy boją się wody.
Bo <laughs> ty to jest.
W przezroczystych workach faktycznie, bo wiesz, żeby nie wpaść, żeby nie utonąć. No, mówię ci, były worki, ja się pytam je, po co worki z wodą?
Ty.
Ale faktycznie obok na straganie były muchy, ona miała te worki przezroczyste z wodą i te muchy nie latały tam.
To wiesz co, to jest coś takiego podobnego, jak ja widziałem te takie filmiki, jak z kotami robią, takie śmieszne koniki, kładą ogórka, wiesz, kotu.
No.
I każdy filmik, który widziałem, jak kot zobaczy ogórka, od razu podskakuje do góry i w długą, wiesz. Tu znaleźliśmy w górach taką przystań. Taką przystań, tu jest tak, kuchenka, jest hamak, są garki, jest drzewo do palenia, śpiwory jakieś są. Tam jeszcze na górze se może spanie. No Sebastian widzę już tutaj se powoli ten graty układa. Także chyba będzie tu mieszkał. <laughs> Grill jest.
Ryb na łapa, no ryby na pewno są w wodzie. Bananów jest od groma. Także no tak na uparciucha. Piwo tutaj też jakoś skądś dostarczają, bo widzę, że są puszki. Także na uparciucha by tu przeżył parę dni. To jest na wysokości około 1100 metrów może. Coś takiego. Wow. Ale. Tu jest trochę. Wow. Ale.
No to mi się podoba. <laughs> To jest fajne.
Idę dalej. Oła. Ale. No, wejdę tam. A ja tu chcę dojść do tego wodospadu. I tak. Udało mi się dojść do tego głównego wodospadu. Ale jakie tu widoki są, to jest w szoku. Ale widok. Wow.